Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Mam sprawę do załatwienia troszeczkę jakby na obrzeżach Krakowa. 5 czy 6 km. Miałem jechać Hondą, ale że Mazda stoi, to weźmiemy Mazdę. Przetestujemy Mazdę w upałach. Wciąż jest chyba 30 stopni, więc popatrzymy. Małżonka wróciła z pracy. No tutaj nie ma termometra, wskaźnika, także nawet nie wiem, jaka jest temperatura silnika. No ale wygląda na to, że jest rozgrzana. Wow, 9,3, słuchajcie. Z tej trasy, co normalnie żona jeździ. No słuchajcie, no to ona cały czas wykręcała wynik 7,5. Także wygląda na to, że Mazda w tych upałach spaliła też 2 litry więcej. Prawie 2. Nie no, ewidentnie te upały dają w dupę to używanie klimatyzacji. Denerwują mnie te upały, tyle wam powiem. No nic. Zresetujemy. Się komputer w Maździe mnie denerwuje. Tu nie da się zresetować tylko licznika B lub A. Trzeba po prostu zresetować wszystko. Tak przynajmniej zauważyłem. Czyli teraz jestem na B. Damy reset. Zresetował się B i przejdziemy teraz na A. No i też jest zresetowany. Tak mnie, słuchajcie, to wkurza. Nie da się porównywać dwóch różnych tras. W Hondzie albo sobie kasuje A, albo B. Ok, bo już się gotuje. Temperatura 32 stopnie. Zapnę się. No ale powiem wam, że jestem zaskoczony, że ta Mazda wzięła też 2 litry więcej. Tankowałem ją wczoraj albo przedwczoraj chyba. No zrobiła 30 km po mieście. A teraz nawet... A nie, jest. Średnia prędkość się nie skasowała. 23 na godzinę i 9,5. No słuchajcie, jest to... No nie wiem, czy drastyczny, ale chyba sami przyznacie, 2 litry to jest duży skok. Także no Honda ewidentnie też pali więcej, do tego właśnie pytanie, co z tym olejem A3. Moim zdaniem pali więcej przez ten olej. Wy piszecie w komentarzach, że to niemożliwe.
Klimka na auto, chociaż to kilka osób pisało już w komentarzach, że narzekali na działanie klimatyzacji w Maździe. Słuchajcie, ja to przyznaję, w porównaniu do Hondy niebo a ziemia. W Hondzie, mimo że parę lat starsza, układ chodzi dużo sprawniej. Co to za drzwi otwarte? Proszę bardzo, małżonka coś zostawiła. Bagażnik.
No słuchajcie, nie ma szału. Jak było widać, ruch wcale nie był taki duży. Spokojna jazda. Średnia prędkość. Aha, bo ja nie skasowałem. Dobrze, to się nie liczy. No w każdym razie w tą stronę 8,2. Momentami było pod górkę, więc jak będziemy wracać, wynik powinien spaść. No tak czy siak, była to trasa, a nie miasto. Powiedzmy sobie trasa w cudzysłowie. A ona paliła, tak jak wam mówiłem, w mieście 7,5 normalnie. W korkach. Także ten wynik powinien być właśnie koło 6,2. Także znowu się potwierdza to, co powiedziałem, że na tej klimie w taki upał te auta, przynajmniej ta Mazda, pali normalnie 2 litry więcej. Ok, słuchajcie, to wracamy do domku.
Ok, słuchajcie, dojechałem do domku. Ostatecznie 6,8, 10 km z hakiem. No tak jak mówiłem, w tamtą stronę było trochę pod górkę. Teraz troszeczkę z górki, więc to się wszystko wyrównało. Więc tak wygląda spalanie Mazdy 2.0. Dzięki, trzymajcie się.